Teraz patrz, co będzie. Dobrze, dobrze, to idę wtedy poszukać. Dobra. Dobra.
No, już to wygląda, co?
Mhm.
Drugi odcinek serii, w której budujemy uszkodzone R S trzy oraz je później tuningujemy. W tym odcinku będziemy rozbierać przód. Będziemy patrzeć, co go boli, co go nie boli. Dzisiaj pogoda, jak widać, nie dopisuje, ale wjedziemy sobie do garażu i powoli będziemy dłubać. Zapraszam do odcinka. Działa. Audi Sport. Przekroczony przegląd. W ogóle co jest fajne, to nie widzieliście chyba tego. A auto jest wyposażone w fajny system, jakim jest head-up. O, boli go, kurczę. Woda go boli, woda go boli. Niedługo damy ci, Gabrysiu. Nie martw się. Więc Gabrysiek już siedzi. O, czeka sobie właśnie na przyjęcie pacjenta. Zaraz go tu przyjmiemy i lecimy z tematem. Jest potrzebne tylko nam fajne światło, bo bez światła jednak e, ciężej. I zaczynamy. Zaczynamy od zderzaka, potem pas przedni. Zobaczymy jak chłodnicę. E, może uda się rozebrać ten błotnik jeden tutaj, kurczę. I, i powoli do przodu. No dobra. To udało się zdjąć zderzak. Tak to wygląda. Tutaj prawa strona cała. Nawet znalazł się radar. Był właśnie tutaj. E, schowany, kurczę, w tej szparce. Ktoś go tutaj wrzucił, więc radarek jest cały. I tak to się w ten sposób prezentuje, czyli prawa strona widać. Wszystko pięknie, ładnie. No, z tego zderzaka to jeszcze coś tutaj z tej prawej strony będzie. Będzie można to wystawić, bo to jest całe, generalnie tylko do malowania. Więc się wystawi. No, tak to wygląda. Pas przedni tutaj się łamał.
Co zrobiło?
Pas przedni się tu łamał cały, widać. Co powiesz dobrego o aucie?
No, w porządku. Troszkę kurwa naprawy, troszkę wkładu finansowego i będzie jak ta lala.
Zrobimy, co?
Będzie sprzęcik. Malina. Nie, chyba nie.
Bo płyn, bo płyn leciał, wiesz, ale pytanie, czy to z chłodnicy?
Płyn leciał?
No, leciał, ale pytanie, czy z chłodnicy właśnie, czy z jakiegoś...
Eee, to bo to, wiesz, mogło tak zrobić, że sprężynowała, czyli cofnęła się, bo jest, widzę, że lekki łuk tutaj na interkulerze, mógł uderzyć w chłodnicę i się cofnąć z powrotem. Bo nie jest wszędzie taka sama odległość od chłodnicy, więc zobaczymy.
Okej.
Tu jest, tu jest bliżej, tu mogło dostać.
Okej.
Tu się dotyka, a tu jest centymetr, więc
No.
trzecie narzędzia.
Zobaczymy. No, tu ładnie. Nie ma prądu.
Widzę? Czyli tu jeszcze jest jedna, nie?
Tak jest. Tu jeszcze trzyma, co to jest to?
Tu jeszcze trzyma? Tak, Torx, no, a tutaj? Tutaj chyba jest też. Tu jest też jeszcze jedna, no. Siedzi tam łajza. No to pierwsza komplikacja. Pierwsza komplikacja, bo o ile tutaj można było śrubę wykręcić, która się tam tak schowała, jak widać, od belki, to tutaj przez to, że jest strzał, to niestety nie ma dojścia i teraz tym dojściem byłoby usunięcie tego plastiku. I to musimy teraz zrobić. Co myślisz, będzie coś z tego?
Będzie, tylko trzeba zadzwonić do młodego, zapytać się o łyżkę. Znam już odpowiedź. Nie brałem. Pewnie, pewnie gdzieś położyłeś.
Standard, nie? Standard, no.
To będzie.
Gdzieś na pewno leży.
No ale to wiesz, to używasz, wiesz, kiedy ostatni raz łyżkę używałem?
Pytanie gdzie? No.
Do tamtego Audi. Żeby podginać tematy, ale...
No.
No i teraz słuchaj. Teraz patrz, co będzie. Siemka.
No.
Syneczku, gdzie jest łyżka od ta kół, co tam z tyłu na tym stojaku na kółkach zawsze leży?
Łyżka do czego?
Do kół ta łyżka, co zawsze do odginania używamy, wiesz. Tam, gdzie rury leżą, takie rurki, rury, te wszystkie, co się przedłużki do lewarka, wiesz.
Że łom?
No, łyżka, no, łyżka, nie łom, łyżka, łyżka, taka wygięta, co jedną część złamałeś, a druga została. Bo jej nie ma tam na miejscu, no.
No takie, a no, no to jest u mnie na mieszkaniu gdzieś, pewnie gdzieś oparty, ale to jest, no tak, ale to, no, u mnie na mieszkaniu jest.
Dobrze, dobrze, to idę wtedy poszukać. Dobra.
Jo, gdzieś, bo ja, no, Kasper jej używał teraz do rynku, odginał, ale, a to, to jest łyżka, nie łom?
Dobra. Nie, to jest łyżka, łom to jest co innego. Łyżka to jest, no. To jest taka, no, no, ona jest wygięta, łom jest taki szpiczasty, łom to jest łom. Dobra, dobra, już wszystko jasne, idę poszukać.
Dobra.
Hej.
Hej.
No, czyli <laughs> znalazła się, nie?
Kacper używał dwa tygodnie temu.
No. O.
Jo.
szesnaście, o, teraz to pójdzie. Teraz to pięćset.
Interkulerek. Co myślisz, że z niego coś jeszcze będzie?
No pod ciśnieniem trzeba zobaczyć, sprawdzić go.
I tyle, nie?
Jak jest szczelny, to można go założyć.
No. Wygląda nawet na proste, linię trzyma.
Nie ma tragedii.
Nie ma tragedii, jeszcze będzie jeździł. Jeszcze ktoś go kupi, będzie opalał. Zostało teraz. No właśnie to, tu są linki, kurczę, od tego.
Góra. Góra tutaj.
Dobra, wychodzimy z pasem. Ostatnie rurki. Ostatnie zostało, nie, to jest... Od samej chłodnicy tego, tego nie ściągniesz chyba, wiesz? Ściągniesz?
Dobra, zeszło się chyba.
Musi, kurczę. Niech tylko spróbuje, nie chodź. No, elegancko.
Jest to. Jest jeszcze jedna. Tu jeszcze coś dołem idzie.
Mm.
Tak.
Okej.
Widzisz, coś tutaj jeszcze idzie stąd.
No też. No, już to wygląda, co?
Mhm.
To tak to wygląda. Wygląda ogólnie na ok. Chłodnicy chyba też spoko. No, na pewno będzie trzeba to wszystko wybebeszyć i przyłożyć na nowe wzmocnienie właśnie tego pasa przedniego, czyli, czyli ten taki główny tutaj fundament, na którym się to wszystko opiera. Dobra, to tak to wygląda na obecny moment. Wszystko zdjęte, przygotowane do składania. Się okazało, że to mocowanko do zmiany. Tu mamy mocowanie chłodnicy, dodatkowej oczywiście, też do zmiany. Tutaj rurka dostała, zobaczcie. Jest zmiażdżona, więc trzeba zamówić nową. Rura, y, która idzie do intercoolera, czyli układ dolotowy. Więc to na pewno muszę zamówić. Y, na pewno kosteczkę. Kosteczka od lampy też jest do, do ogarnięcia. A to zrobimy na luźno. E, mocowanie filtra też dostało. Więc same takie pierdoły. Co najważniejsze, to podłużnice całe. Ta calutka. Ta również cała, zobaczcie. Jest ładna linia, więc jest spoko. No dobra, z racji takiej, że nie ma do tego odpowiednich warunków, czyli nie mam takiego fajnego, dużego garażu z fajnym światłem i z mnóstwem narzędzi, żeby się bawić w takie rzeczy, no to zawozimy sprzęt do Waldka, takiego mojego dobrego koleżki, który jest naprawdę fachowcem, magikiem od wszystkiego. On się zajmuje lakierowaniem, jest blacharzem, no ale też bawi się w różne takie właśnie samochodowe rzeczy, to wiadomo. Więc dalszą część będziemy działać od niego, no i będziemy stopniowo przyglądać się tej pracy, będziemy wszystko nagrywać krok po kroku, ile zostało zrobione i jak to wygląda, więc stay tuned.